Siemano, widzę, dzisiaj gramy w FISCH i zdobywamy Wind Elemental Rod. I powiem wam, co jest potrzebne do zdobycia tego roda. Najpierw musicie wejść na górę Northern Expedition i podejść do tego NPC-ta, który jest położony za tymi czterema kryształami. On wam da taska. Pierwszym taskiem, o, chyba coś mnie laguje, co? Co jest? Co jest? Coś mnie laguje? O! My najpierw musicie mu dać <clears throat> Shiny Bake Crate'a, ja już to zrobiłem równo 12.8 kg, ale to tak działa, że musi być 12.7 coś kg lub 7.0 nawet. Więc jak to zrobicie, jest to proste, Treasure Appraise, troszkę zajmie to tak czasu, ale dużo nie wydacie. <laughs> Potem najtrudniejsze kiedyś trzeba było Shiny Sparkling Kings Blessed Pufferfish, a teraz tylko Shiny. Jest to trudne, potrzebujecie dokładnie Poseidon Roda. Polecam wam Blessed. I ja mam Glittered, fartem udało mi się za pierwszym relikiem zdobyć, którego mi friend dał. Złowiłem go, najpierw Sparkling, potem udało mi się dzisiaj Shiny i potem jeszcze koledze złowiłem fartem, nie wiem jak. Więc to musicie użyć jeszcze akurat Poseidon Roda. Macie 10% na King's Blessed Mutation z tym rodem. Więc, a tu mam 8%, normalnie będziecie mieli 5, chyba że użyjecie Shiny Totem. No nie, ja nie wiem, czy polecam to troszkę zużycie tego, bo bez tego da się łatwo nawet zrobić. Chociaż nie łatwo, ale da się. Na pierwsze polecam Destiny Rod z Blessed, łówcie w Kraken Poolu lub na Docksach Muzzled, ale z Aurorą w Docksach Muzzled, a bez Aurory to w Kraken Poolu. <clears throat> Z tym rodem bardzo łatwo to się zdobyła. Ja zdobyłem kilka, jeden Shiny Sparkling, ale problem był w tym, że no, możecie otworzyć, więc uważajcie, musicie klikać bezpiecznie tutaj w te guziki w toku, jak rozmawiacie. No i ostatni, no to musi być Seraphic Rod. Polecam <clears throat> Blessed. Jak macie jakiś dobry drugi enchant, nie zmieniajcie, tak samo na Poseidonie i Destiny. Po prostu jak musicie mieć Blessed. Ja zmieniłem Piercing na Blessed, ale no opłaca się, po prostu to musicie zrobić. Overclockta zostawiłem i musicie Blessed. Możecie zrobić tutaj masterkę, co daje plus 8%. Tutaj nie pokazuję, ale wtedy macie plus 8%. Mój friend dołączył i ja daję właśnie Sharka. 3, 2, ta i musi być Shiny Blessed. Trochę trudne. I go. Mamy to! Wind Elemental Rod przed moim kolegą. Pierwszy rod, którego jeszcze mój friend nie ma. 55 resilience. Myślałem, że 555. Czekajcie, bo ja tu zaraz umrę. O, mój friend dołączył.
Ogólnie napiszę mu, że robię odcinek. To jest Bobik. Pewnie znacie jego kanał. Odcinek. Jestem na dycy. Jestem na połączeniu. A. Nie wiem, czy. No i. O kurczę, ale super. No, ale no to lecimy do Muzut. W końcu mi się udało złowić. Ogólnie raz typ mi ogólnie dał Exalted, taka ciekawostka. Exalted Hex Relika, gdy spróbowałem zdobyć piercing na moim <clears throat> no, Serafiku. No i gdy użyłem 6 czy 7 relików, no miałem PH 6, to dał mi w końcu. Trafiłem piercing, więc mu dałem jakieś fajne rzeczy, nawet Eternal Frostwave, po to było bardzo miłe. <clears throat> Teraz zobaczmy, jak dobrze łowi. Ogólnie ma no tyle lure speeda i lucka, że no jest goat rodem. Ej, zobaczmy. Jest, jest. I boom! I 50%. No ja już zrobiłem ogólnie, on tego nie wie. To mi napisał. Więc, no dobrze wyszło. Zobaczmy. Będzie trochę powiadomień. Ogólnie. Jest na serwie czy nie? Nie, nie ma. Ale napisał, ja mu zaraz odpiszę, tylko zobaczmy. Ogólnie pokażę wam moc. Ma moc, że do 50% te bara, jak ten miecz uderzy w dół, 50% macie gwarantowane. Chyba ma slashe, nie jestem pewien, ale chyba mu dodali. Jeśli się nie mylę, podostał jakieś buffy. Ogólnie dobrze wygląda. Nie będę kłamał. Jest bardzo, czy jest opłacalnym rodem. Taski są trudne. Mi się udało zrobić je w 2 dni, chociaż ten Bait Crate Shiny mi dłużej zajmował, ale tak, no jak macie farta z tym, polecam wam Whale Sharka robić po prostu. Nie ma Windy pogody, a to jest to, no to nie mogę wam pokazać, ale no, zaraz wam pokażę. Polecam wam po prostu Bait Crate'a właśnie z tym Destiny Rodem, to będzie proste po prostu na Treasure Appraise stracić trochę czasu, <clears throat> ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że, o czekajcie, że musicie do tego Treasure Appraise'a, no musicie trochę czasu stracić, no i to denerwuje ogólnie. I to jest ogólnie Windset Totem, powoduje wiatr. Wiecie, kupuję sobie ich na pewno dużo. Jest to najlepszy totem do tej wędki, bo podczas wiatru plus 50 progress speeda. Nie wiem, czy do wszystkich ryb, ale pewnie do większości. No jest po prostu takie dobre. Uważam, więc ja tutaj wam szybko zenchantuję.
Okej, ja idę enchantować i powiem wam szybko strategię, jaką powinniście zrobić. No, tak jak mówiłem już, Destiny Rod, Blessing po prostu, możecie Glitter, ale możecie nie trafić, nie jest to takie łatwe. I kosmiki nie są chyba tego warte. Ej, już się kończy ta noc. <clears throat> Jest to po prostu. A nie, tu jest. Broken Rod. Czekajcie. Robię otycy. Ogólnie jak będą dźwięki w tle, no to wydaje mi się, że nie powinny być, ale mogą być, ale nie przejmujcie się. To mam Enchant Reliki, nie mam Exalted, niedawno jeszcze użyłem. No, jakbym użył to na Seraphic Roda mego, bo ja potrzebuję piercing na Admin Abuse'a. Chociaż nie wiem, czy tego Roda nie użyję. Sam w sobie, no, nie będę kłamał, kontrol ma, no, troszkę słaby. <laughs> Więc polecam Herculean, jeśli nie ma slashy. Wydaje mi się, że ma slash. A, pomóż kupię to. Wydaje mi się, że ma slasha, chyba dodali, ale i tak jest dobry rod. <laughs> Chociaż dalej, no, czy jest to opłacalne, nie wiem. Powinni troszkę więcej dać kontrola, wydaje mi się. Ale 5, 5, 5. Piątka to jest ulubiona cyfra. Tak, a <clears throat> co robić do Whale Sharka i Pufferfisha? Łowicie w Roslit Bay, tam jest takie miejsce, gdzie Pufferfish po prostu łowicie. Jest taka strategia, pokażę wam filmik, albo zaraz pokażę wam, że łowicie, wchodzicie do wody i wtedy możecie anulować łowienie i łowicie, dopóki nie będzie Kings, Poseidon nie wyjdzie z wody i pod wodą będzie Pufferfish i usłyszycie shiny dźwięk. Aj, użyjmy relika szybko. <clears throat> Może coś trafię tu, no, tak, nie wiem, coś fajnego chciałbym trafić. Clever mi się na pewno nie przyda. <clears throat> Ale pokażę wam, jak ten bug działa. O, już to jest. No to, a, pokażę wam. Wind Set Totem. To się tak nazywa. Jest sobie dam favorite. Tak robicie, bierzecie, ja, musicie. O. Ale to nie było mądre, jak widać. Nie wiedziałem, że tu się ginie od wody. Nie wiedziałem. Kiedyś chyba pływałem i nie ginąłem. O, ale no życie. O Boże, coś mnie zlagowało. Co jest? Halo, halo? Nie wiem, mam crasha czy laga? O, jestem. To tak, pokażę wam na Seraphic Rodzie. O Boże. Okej, coś lag potężny przyszedł. <clears throat> Weź, mamy Krilla, tak? Ja Krilla używam, bo nie mam Luminous Larwy. Pokażę wam, no mogę nawet na tym rodzie. Robicie tak. Używacie to. A, czekajcie. Polecam wam Diving Gear, żebyście się nie utopili.
Widzicie? Teraz nie możecie wyłączyć, ale jak użycie kamerę, to możecie kliknąć jedynkę. I teraz możecie w kółko, patrzcie. Jest to trochę nie fair i mogę jedynkę już. <clears throat> Ale no nie traćcie czasu. Mój kolega stracił, nie trafił i musiałem mu dać. Łówcie po prostu z tą strategią Pufferfisha. Też polecam Whale Sharka, bo Seraphic Rod ma tak duży bar. O, czekajcie, wyłączmy sobie kamerkę. <clears throat> Seraphic Rod ma tak duży, no tutaj paseczek, że jak będzie na środku, zatrzyma się, no to złowicie tego Whale Sharka, bo chyba że pójdzie. Przed chwilą wam pokazałem właśnie, jak działa dokładnie. <clears throat> Widzicie, jak szybciej złowiłem i mogę skipować rzeczy. I to bardzo pomaga. <clears throat> Bierzecie Poseidon Roda, to robicie i musicie. Polecam Instant Catcher. Bardzo polecam Instant Catcher do Poseidon Roda. I pokażę wam, jest windy pogoda i patrzcie na progress speed. Plus 50 progress speeda macie. Jest to normalnie broken, jest to jeden chyba z lepszych rodów. Opłacam Herculean, może być jeszcze piercing, chyba że ma piercing, nie jestem pewien. A na Whale Sharka to też bierzecie jakąś dużą łódkę, taką, nie wiem, pokażę wam kilka, jeśli nie macie rzadkich, to możecie i skaczecie z powrotem z wody. Czasami jak klikniecie podwójnie spację, to macie glide włączy. To, no to nie wiem, różne możecie brać. Ja wziąłem to. <clears throat> Uważajcie, możecie trafić sparkling zamiast shiny zawsze. Tu łowicie to i słyszycie taką muzyczkę. Musi być to Bless oczywiście Shiny Whale Shark. <clears throat> I bardzo. Ja tu sobie nawet. A nie mam to. Coś tak dziwnie wygląda. <clears throat> To jest bardzo dobra strategia, udało mi się to złowić. I jak złowić Whale Sharka? Mój kolega ma prywata, na tym najpierw łowiliśmy, nie udało nam się złowić, on złowił jednego sparkling takiego. Ale ja wam polecam zmieniać serwery. Szukacie małych serwerów. Najczęściej nie łowią tego, bo oni awczą i zbierają pieniądze. Jak ten tu typ, on powinien, wydaje mi się, widzicie, on łapie takie rzeczy. Wydaje mi się, że to są do farmienia. Jeśli się nie mylę, nie jestem pewien, to jest w Crystal Cove, w DD jest wejście Crystal Cove, obok jest wejście do Music Venue. Zaraz sobie zmienimy enchant oczywiście. Polecam jakiś, może być Control, jeśli nie macie relików i Exalted. A jeśli ma to, jeśli nie ma slashy, wydaje mi się, że chyba dostało slashy tej wędki za 3 biliony, takie same slashe ma teraz chyba.
To po prostu weźcie piercing, chaotic mniej, ale bardziej piercing, ale bardziej control bar bym polecał. Taki Herkulen mógłby być dobry. A drugi enchant, no może być overclocked, ale czy ja go polecam? Ja go nie polecam z prostego powodu. Po prostu, no oczywiście ja po prostu wystarczy wam wind. Jak macie windy, no to jest koks na tej wędce. Dlatego wam polecam zdobyć coś innego. Ale no jeśli ludzie używają Aurory na publiku, chyba że macie prywata lub wasz kolega, no to wiadomo. Ale może być jeszcze dobry Cryogenical przez ten progress speed, bo ma więcej. No i po prostu wiecie, chyba że to są Scylla lub Apexy, wydaje mi się, że na to nie działa. Ale no, użyjcie dobrych rzeczy. Ja zaraz pójdę zenchantować. Właśnie jak nie będzie Windy, to zobaczycie, że nie ma już tyle. Ja mam chyba 20, ryba po prostu ma tyle. Jest to jedna z lepszych wędek, nie będę kłamał. Oczywiście bardzo trudna jest. I tak jak mówiłem, Whale Sharka, szukajcie serwery. Niestety dużo osób teraz chce tego Whale Sharka, więc nie jest łatwo. Aurora, wtedy macie prawie zawsze to coś i też używajcie tą taktykę, którą wam pokazałem do Pufferfisha, bo wtedy jak możecie anulować, jak będzie na środku i nie będzie się ruszał, to zawsze go złowicie, bo control bar macie taki duży, chyba że macie tryharda. Jak macie tryharda, to też pomaga nawet, ale ja nie stracę overclocka dlatego i wy też pewnie. To tak jak mówię, polecam wam... Czekajcie, tu mam beliki. Polecam wam robić tą taktykę, bo wtedy możecie anulować, przez co jak nawet nie jest ten bóg, to zamiast stracić pasy, to możecie anulować i czekać, dopóki nie usłyszycie tego dźwięku. Jak będzie sparkling, to bardzo wam współczuję. Mój kolega właśnie tak miał. Co wam polecam? Jeśli się nie mylę, ma ta wędka mutację. May your slashes. O, czyli ma chyba slash. Nie. Ale to ma chyba mutację, jeśli się nie mylę, więc nie polecam wam używać nie wiem, jakiś ten enchantów z mutacjami. Bo to ma mutację, jeśli się nie mylę, chyba raz 10 lub coś takiego. Ja to zdobyłem. Pufferfish jest najtrudniejszą częścią, jak zdobędziecie glittering. Wydaje mi się, lekko pomaga. Nie potrzebujecie Shiny Search tak. Chyba że macie glitteringu, ale ogólnie. Więc tak ja zdobyłem. Uuu, ty. A nie, przecież po co mi to? <laughs> Przecież ja mam takie staty. Tak się możecie to zdobyć. Bardzo łatwo do zdobycia wędka, uważam. Nie no, żartuję. Ale w porównaniu do Ornifalx uważam, że łatwiejsza. Bo Rat, oczywiście w Rat jest łatwiejsza. Ja ogólnie kupiłem, całą moją kasę wywaliłem i sprzedałem jakieś najlepsze ryby, które mi tyle w akwarium dawały. Po nerfie i tak mi dawały. Ale macie tu.
No, nie, nie będę kłamać, no. Ta mutacja jest prosta, a to, no to uważam, że to może być łatwiejsze od tego pufferfisha, ponieważ no możecie jeszcze sparkling, a tutaj musicie sparkling i shiny, ale nie wydaje mi się i tak <clears throat> jeszcze levele z tamtym musicie, nie wiem, czy z tą samą wędką musicie. Ja nie mam jeszcze, teraz muszę w Ratsyle wrac. Ogólnie bardzo prosto uważam, Chartboot, łowcie w takim sekretnym miejscu, zobaczcie sobie, jest to miejsce, gdzie macie zwiększone szanse na <clears throat> no, buty, tire, seaweedy i małże. Ja już nie mam tych małż. Scalp, czy coś takiego. <clears throat> I ja po prostu tam to złowiłem, mój kolega też. Chartboot jest taki bardziej szary, bo macie 10%, jak się pojawi Zeus i będzie takie różowe, wiecie, basenik. <clears throat> Macie 10%, jest taki bardziej szary. W Ratsyle, no to prostsze jest, dlatego że Rod of the Zenith i tak już polecają, jeśli się nie mylę. Chyba. <clears throat> I jeszcze nie chcę clever. Bo mam max level. I tak, Seraphic Rod ogólnie jest za tysięczny. Poseidon jest do kupienia, musicie najpierw taski. Mało osób teraz robi, ale możecie to zrobić. Potrzebujecie Whale Sharka, Ginsu Sharka, Great White Sharka, Hammerhead Sharka, Ancient Megalodona i wydaje mi się jeszcze jedną rybę potrzebujecie. Jaka to jest dokładnie ryba? Nie pamiętam, sprawdźcie sobie. A Rod of the Zenith tam w Forsaken Vale tam gdzieś jest do kupienia. Jak chcecie Ornifolks, ale ja polecam tą wędkę bardziej. Okej, na razie może zostawię, nie jestem pewien. Bardzo ogólnie fajnie wygląda wędka, nie będę kłamał, chyba jedna z najlepszych w wyglądzie wędek. Bardzo uważam się opłacało. Niektórzy stracą dużo dni, ale jeśli ten pufferfish jest najtrudniejszy po Whale Shark, to możecie zmieniać serwery i łatwo to się robi. Jeśli się pojawi, <laughs> wtedy po Aurorę musicie, bo z Aurorą jest łatwo i po prostu czekacie, jak będzie blessed i usłyszycie shiny dźwięk. Jeśli nie będzie to shiny, tylko sparkling, to słabo. I wchodzicie na te najmniejsze serwery, najczęściej tam są ludzie AFK. Nie ten pierwszy z brzegu, tam troszkę później, bo wtedy no też mogą być AFK i łatwiej. Ja ogólnie to złowiłem. Może to wam zająć, jak traficie sparkling właśnie tak jak mówiłem. Pokażę wam też te miejsce, gdzie możecie łatwiej złowić chartboota, jak ktoś z was nie chce tego roda, tylko Ornifolks, no to wam szybko pokażę. Tu gdzieś, wydaje mi się, że bierzecie GPS-a. <clears throat> Musicie mieć tutaj 250, jeśli się nie mylę. Więc cofamy się chyba, cofamy, nie, do przodu. Co? Czekaj, nie wiem co. A nie, tak idziemy? Tak idziemy po prostu. Nie, to idziemy do przodu, 250. Chyba tu? Wydaje mi się, że tu. I 745. O, tu chyba. Zobaczmy, wezmę <clears throat> dla was Zeus Roda. Tu się łowi chartboota, zobaczmy.
Nie, to nie tu. To może 209, 10? Może do przodu trochę. Nie, nie, tak, 210, 210 chyba. Jaki teraz GPS mamy? 210, trochę wróćmy się. 210, 745. Chyba tu w takim razie, tak? Nie, nie tu. To nie wiem, gdzieś tutaj trzeba łowić. Gdzieś tu w okolicach Muzut. Sprawdźcie sobie na Google. Ale gdzieś tutaj niedaleko jest takie miejsce, gdzie tylko cztery rzeczy możecie dostać, z czego jest tam but. Jeszcze raz wam spróbuję pokazać. Ja używam Swift. Opłaca się Swift, uważam. Nie tu, gdzieś tu, nie jestem pewien dokładnie. Albo to może zniknęło. Dalej pokażę wam, gdzie pufferfisha łowić po bait crate'a, najbardziej w Kraken Poolu. Pewnie wiecie, gdzie to. Tak, to też pewnie wiecie. Tutaj łowicie Poseidon Rod. Tu skaczecie. To jest pufferfish. Łowicie. Bo nocy jest więcej procent szans i w lato. O, czekajcie. Instant catcher, instant catcher tu polecam. Idziecie tak i wchodzicie. I widzicie, wychodzicie, nie mamy flopiego ani tego, to klikam kamerkę i to. Ale jak już kliknąłem raz kamerkę, to patrzcie. Tak? No to, a nie. Zwaliłem. O, mamy akurat to, nie jest to floppy, nie jest shiny, ale mogę jedynkę kliknąć, jak już zrobiłem raz ten trik, jak raz kliknąłem. <clears throat> Tutaj polecam wam to łowić. Whale Shark się najczęściej respi niedaleko Desolate Deep. Pokażę wam szybko, gdzie to jest. I jak jesteście w Luminous Cavern, macie spawna, to kliknijcie szybko te lustro i zróbcie 360 obrót i zobaczcie, czy jest Whale Shark. Jeśli pojawił się wam Whale Shark, bierzecie Seraphic Roda, polecam Blessed. Jak zrobicie taska, macie 8% więcej. Jak zrobicie masterkę, to jak zrobicie to, mam 97. Więcej mam, tylko nie robię. Najczęściej, chyba nawet zawsze jest gdzieś obok Desolate Deep. Pokażę wam, gdzie to dokładnie jest. Jest to nad Luminous Cavern, więc możecie tego stamtąd nie zobaczyć. Niestety jest taka pogoda, że ja nie wiem, czy ja to znajdę, więc szybko użyjmy Windset Totem. I powinienem to zaraz znaleźć. Okej, tu jest Sandstone. O, tu jest, widzicie? Tu jest. <clears throat> Przy tym się często respi Whale Shark. Musi być Blessed i Shiny. Shiny ma dźwięk, a Blessed to widzicie. Taki dźwięk na początek jest. Ja wam dziękuję. Sam w sobie Rod ma dobre staty, jedynie tutaj control mógłby lekkiego buffa dostać, tylko oczywiście inaczej by wyglądał. I jak się respił Sharkant? Jak jest ten Abundance, on się respi losowo, co około od pół godziny do godziny. Macie 11%, że zamiast Abundance będzie Od pół godziny do godziny najczęściej się respi takie coś. Macie, może troszkę więcej niż godzina będzie. Macie 11% szans, że będzie Shark Hunt i będzie jeden z trzech sharków. Great Hammerhead Shark. Nie, Hammerhead Shark. Tutaj pokażę wam. Jak ja piszę? Hammerhead Shark. Nie, Great Hammerhead Shark. Takie coś. Great White Shark. Ja mam Bless akurat, nie wiem skąd. Great White Shark. Lub no Whale Sharka. Whale Sharka mam jeszcze jednego. A nie mam już. Ale miałem. Miałem. Whale Shark to widzieliście na początek. I to wszystko. Uważam, że no Whale Sharka, no lepiej właśnie tą taktykę, że zmieniacie serwery publiczne małe. Wtedy najczęściej się znajduje. Oczywiście Whale Sharki są troszkę rzadsze, bo wiadomo, więcej osób je chce dla taska. Sam sobie Wind Rod jest dobry, nie wiem jaką mutację i nie wiem, czy wam znajdę. Tutaj, dobra, widzicie? Widzicie, tutaj spada nóż. O, chyba mam nawet mutację. Breeze, o, Breeze, właśnie, Breeze. Macie Breeze mutację, jest to jedna z lepszych mutacji. Nie jestem pewien ile, chyba około gdzieś x10. I tą mutację nie wiem, czy możecie tylko podczas Winda, na pewno z tą wielką. <clears throat> Dziękuję za oglądanie, długo zajął materiał, gdy nic dla was nie łowiłem. Ale pokazałem wam, jak najłatwiej zdobyć. <clears throat> Ja to zdobyłem. Możecie, jak się wam poszczęści w jeden dzień i możecie skipować taski i wrócić do nich. Chodzi, że nie możecie technicznie, ale jak pojawiła się Whale Shark, to idźcie go zrobić. Ale polecam najpierw Shiny Crate'a. Sam Pufferfish będzie trudny. Ja ogólnie złowiłem chyba z 10 King Pufferfishy, 10 Sparkling, 10 Shiny, a z czego dwa były te King Shiny. Tylko jeden wcześniej był, ale jeszcze dla kogoś był. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa! I to jest Fish gra, jeśli nie mówiłem na początek. Pa.